Teraz pierwsze miejsce w kategorii 16-18. Podoba wam się? Fajne, co? Zobacz, całe okolic pięknie. Pierwsze miejsce w kategorii wiekowej 16-18 lat zdobył Jakub Rogala. Jakub ma 18 lat akurat i jest z Puław. Puławski Ośrodek Kultury, Dom Chemika. Utwór <clears throat> dla nas jurorów to była uczta, już słysząc tytuł utworu pana Wojciecha Młynarskiego, bo to trzeba mieć odwagę, żeby sięgnąć po taki repertuar, nawet mając 18 lat. Utwór Bynajmniej. Jakubie, proszę.
Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, nawet najbardziej pobieżnie, że się spotkali pan ten i pani w pociągu dalekobieżnym. Ona na pozór duży intelekt, on może trochę mniej. Ona z tych, co to pragną zbyt wiele, on szeptał jej. Za kim to, choć go przedtem nie znałem, przez tłoczny peron się przepychałem za panią, bynajmniej za panią. Przez kogo, proszę panią, płonę i zbaczam z trasy, czyniąc dopłatę do pierwszej klasy? Przez panią, bynajmniej przez panią. Byłem jak wagon na pustym torze, pani zaś cichą stać mi się może przystanią, bynajmniej przystanią. Mówię, jak czuję, mówię, jak muszę, gdzie pani każe, tam z chęcią ruszę za panią, bynajmniej za panią. Ta pani tego pana niszczyła przez cztery stacje co najmniej, zwłaszcza dotkliwie zaś wyszydziła użycie słowa bynajmniej. A on, on w końcu nie był zbyt tępy, cokolwiek przygasł, to fakt, ale ogromne zrobił postępy, mówiąc jej tak.
Człowiek czasami serce otworzy, kto go zrozumie i kto mu pomoże? Nie pani, bynajmniej nie pani. I kto, nie patrząc na te zdania składnie, dojrzy, co człowiek ma w sercu na dnie? Nie pani, bynajmniej nie pani. Dla pani, proszę pani, wszystko jest proste. Myśli są trzeźwe i słowa są ostre i ranią, cholernie mnie ranią. I wiem, że jeśli szczęście dogonię, w cichej przystani się kiedyś schronię, to nie, nie z panią, bynajmniej nie z panią. Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, które jest prawie skończone, że gdy rozstali się ten pan z panią, szedłem za nimi peronem i wtedy tego, co się zadymiło i uleciało gdzieś w dal. Przez małą chwilę mi się zrobiło bynajmniej żal, bynajmniej żal, pa, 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 bynajmniej żal. Żal.
Jakub Rogala się kłania Państwu. Zostań. Oklaski masz. Na balkonie też masz oklaski.
To tam w tym kącie, tam coś, wiesz? Słuchaj, ale on ma dziewczynę. Tak najpuknął, co nie, prawda? <laughs> To twoja dziewczyna, tak? Jeszcze nie klaskała, nie. Słuchajcie, no sami widzicie Państwo, że myśmy też zwracali uwagę na coś, że nie trzeba wielu, wielu fajerwerków, żeby dotrzeć do naszych serc, do naszej emocji. Tak to zrobił po prostu chłopak w meloniku. Wyszedł i zaśpiewał najprościej jak się da. Najprościej jak się da, piękny, też mądry bardzo, jak zawsze, jak każdy tekst Wojciecha Młynarskiego. Także trzymaj tę skromność, bo to ma bardzo silny przekaz, moc tego. Nie da się zwariować. Brawo, młody człowieku, brawo ty. Dziękuję.